W ramach podsumowania widzieli Państwo, że istnieją oczywiście diet, które wpływają na mikrobiotę jelitową, jest znacznie więcej. Każda dieta, czy jakiekolwiek połączenie różnych diet ten wpływ będzie miało. Jednak to są takie cztery najczęstsze jakby profile, które zdarzają się i w badaniach, i które też bardzo często występują w naszym społeczeństwie. Prawda jest taka, że najlepsza dieta to jest też dieta taka, która jest dla całego organizmu prawidłowa, taka, która też bierze pod uwagę Państwa preferencje, czy na przykład wolicie z czegoś zrezygnować ze względów chociażby etycznych, czy zdrowotnych, czy też finansowych, bo oczywiście to też jest bardzo istotną kwestią. To jednak widzimy, że trend zazwyczaj jest taki, że im żywność jest mniej przetworzona, im mniej jest pewnych dodatków, tym ta dieta będzie raczej lepsza. Bardzo często wskazuje się dietę śródziemnomorską w wielu rankingach dietetycznych różnych organizacji, że dieta śródziemnomorska od lat znajduje się albo na pierwszym, albo na maksymalnie drugim miejscu, jeśli chodzi o wpływ na organizm. I też widzimy, że również dla mikrobioty jelitowej ta dieta jest bardzo pozytywna. Jest to też dieta, która może w porównaniu do na przykład diet roślinnych nie jest aż tak rygorystyczna, bo też dopuszcza spożywanie produktów zwierzęcych. Jednak widzimy, że ta dieta śródziemnomorska, oprócz tego, że ma też pozytywny wpływ na mikrobiotę jelitową, to tutaj też ten wpływ na cały organizm jest. Więc jeśli oczywiście mogłabym coś zasugerować, oczywiście też nie jest to dieta, która będzie idealna dla każdego, właśnie też pod względem różnych czynników, czy zdrowotnych, czy ekonomicznych, czy pod względem dostępności niektórych produktów, no tutaj widzimy, że ta dieta, jeśli chodzi o badania naukowe, no to ona raczej wysuwa się naprzód, jeśli chodzi o wpływ na mikrobiotę jelitową. Ważne jest, żeby dostarczać substancji, które bakterie lubią, które bakterie wykorzystują w pozytywny też dla nich sposób, czyli przede wszystkim jest to błonnik pokarmowy, który jest bardzo, bardzo ważny nie tylko dla bakterii jelitowych, ale też dla naszego organizmu, dla pracy naszego układu pokarmowego. Jeśli chodzi już o takie ostatni slajd, ostatnie słowo, to tak jak Państwo widzą, na mikrobiotę jelitową czynników wpływających mamy całe mnóstwo. Właśnie ta dieta jest niezwykle istotna, ponieważ ona może bezpośrednio wpłynąć na to, jak nasze jelita się zachowują, ale też co wewnątrz nich się znajduje, co pośrednio może później wpłynąć na występowanie licznych chorób bądź pewną ochronę przed tymi chorobami. Więc to jest to, z czym chciałabym Państwa zostawić, to to, żeby pamiętać, że dokonując codziennie różnych wyborów żywieniowych, warto pamiętać, że to ma nie tylko odżywić nas, nie tylko dać nam satysfakcję, jeśli chodzi o smak, o to, co spożywamy, jednak proszę pamiętać, że odżywiacie też miliony drobnoustrojów w waszych jelitach i też warto, żeby one były prawidłowo i zdrowo odżywione. Z mojej strony bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że prezentacja była ciekawa i czegoś się Państwo dzisiaj dowiedzieli. Już sobie tylko spojrzymy, czy są jakieś pytania. Z tego co widzę, pytanie jest jedno. Padło tutaj pytanie, czy osoby z insulinoopornością powinny stosować dietę keto. No i tutaj oczywiście nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ każda dieta musi być też dostosowana do danej osoby. Nie można jakby osobom, które chorują na insulinooporność, narzucić, że teraz dieta keto to jest wasze jedyne rozwiązanie. Warto pamiętać, że insulinooporność nie oznacza konieczności niespożywania węglowodanów. Jak najbardziej te węglowodany można spożywać, nawet można spożywać owoce, tylko po prostu warto pamiętać, że trzeba to zazwyczaj parować z białkiem czy z tłuszczem, żeby też ten wpływ tej glukozy nie był zbyt szybki, zbyt gwałtowny. Więc tutaj jeśli chodzi o te kwestie, to tutaj oczywiście dieta dobrana indywidualnie, najlepiej właśnie w towarzystwie dietetyka, ale nie, takiej konieczności nie ma.